O, hej.
Nie nabierze mnie już pan.
Ja? A na co?
No. Już mnie pan raz wkręcił.
O, myślałem, że znowu się uda.
<laughs> Ale słucham?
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 A ja nie wiem. A słucham?
Nie, no nie wiem, co pan powiedział.
Ale co?
Nic.
No jak to?
No nie, no mówię, że pan mnie nie wkręci.
Ale w co?
No bo już mnie raz pan wkręcił, no.
Ja? Nigdy w życiu w co?
No jak to? No niech pan się nie wygłupia, no.
Ale w co?
A gdzie idzie ta kamera?
A że jak? Jaka kamera, co?
A, widzę. Mogę pomachać?
No możesz pomachać, pomachać.
O, pomacham.
No to super. To...
A co, o co wkręcacie?
Nie wiem w sumie tak.
A, no nie wiem, no bo ostatnio coś tam było, że niby pan trochę nie dosłyszał.
Improwizacja taka. No było coś takiego.
No. I coś tam się pan pytał o ogród saski, coś tam, coś tam. No to ja to pamiętam.
No ja też pamiętam cię, no dlatego cię zobaczyłem, to szedłem się przywitać, nie?
No, no. No widzi pan? No.
No widzisz, jaki ja pan, jak ja mam dopiero 19 lat.
No. No to całe życie przed sobą.
A ty mi na pan to postarzasz mnie, jakbym co najmniej z 10 lat starszy jeszcze był.
A, no to przepraszam, no ale no tak wypada, no.
Ale a ty na studia chodzisz?
No.
No, ja w tym roku się wybieram dopiero.
A, no to
Nie wiem jeszcze, czy iść, na jakie iść.
jest jeszcze trochę czasu do
Pani mnie uwolni? Uwolni mnie ktoś? Nie mogę wyjść. Prosto? Ja idę, idę, wszędzie kraty widzę. Pani, już chodzę cały dzień. Tam? No idę, wszędzie kraty, nie mogę wyjść. Tam o. Hello.
Hello.
Macie coś do wyrzucenia może? Daj pan głośniej tę nutę. Bo to tak ni to trzęsie, ni to co. Pani będzie jeszcze piła tą wodę? A ma pani coś do wyrzucenia może? Plastik, metal. O żelazko, a pani ma może do wyrzucenia żelazko? Albo coś innego? Śmieci jakieś, cokolwiek, bo ja muszę coś wyrzucić, bo zwariuję zaraz. Bo potrzebuję dwóch kobiet do kąpania się w kiślu, co wy na to?
O, nie.
Pani powiem, od jakiegoś czasu zacząłem kupować oto mięso o wiele lepsze niż te jest, co w hipermarketach sprzedają. No tak, bo to przebadane jest o wiele smaczniejsze. Przyprawione, a te w hipermarketach to... Pani, bo to jest przebadane przynajmniej i to musi tam jakieś testy jakości przyjść, a to w hipermarketach to nic nie przychodzi. I tak kolega dał, przyszedłem do niego, mówię, masz, spróbuj dobre jedzenie. Nie wiedziałem co to dał mi. Mówi, to dla psa, smakuje ci? Mówię, w życiu bym nie powiedział, że takie dobre może być. I od tamtej pory se kupuję i puszeczka taka idzie na śniadanie. Ma pani tam jakieś bułki może?
Jakieś dziwne takie mi kobieta dała jakoś. No lepsze, bo to przebadane przynajmniej, a to w hipermarketach to tam. Co tam to jest? Oj, marcheweczka, warzywka, wszystko jest elegancko. Nie, no ja mam, tylko myślę, może pani ma tak zakąsić aby. Chłopaki ma ta bułkę może jako? A tam pierdol co chcesz. Hej.
Wiem, kim jesteś i nie.
Hej, dziewczyno, a spójrz na misia.
Cześć. Znam.
To możesz razem zaśpiewać ze mną.
Znam, pięknie. Uwielbiam.
Ja ciebie też uwielbiam.
No kurwa!
No.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
No to co? To musimy się jakoś zgadzać.
Śpieszę się. Dobra.
O, przytulasek.
Przytulasek. Dzięki.
No cześć.
Cześć.
Co tam u ciebie?
Wszystko w porządku?
No spoko, dawno cię nie widziałem już.
Znamy się?
No znamy się przecież. No tak, gadaliśmy nieraz. Na imprezie byłaś przecież.
Słucha?
Przybyłaś na tej domówce. No, nie pamiętasz już. U Romka. O, przepraszam, hej.
Ja cię znam.
Zaczekaj. Możemy się poznać zawsze.
No na bank.
No jak widzę, że wkręcacie mnie.
No nie wkręcamy.
Ja oglądałem ostatnio serial taki w telewizji, jak rozpoznać kłamcę. Wszystko się zgadza. Pani powie, kul to gdzie jest? Kul w którą stronę?
Tam.
No, kolejna, co kłamie.
Kolejna co kłamie.
No, nieprawda. Ja nie wiem. A możemy z wami scenę w filmie użyć? Ha? Takie scenki z ludźmi nagrywamy.
Nie no. Dobra. Czemu nie?
Uśmiechnięte, ładne kobiety. To super.
Wszystko mi jedno może być.
To lukastv, zobaczcie sobie. Cześć, słuchaj, to ty w tym zespole Vader grałeś? Ja pozytywne kobiety bardzo. Uśmiechnięte, jak trzeba. Możemy scenki z wami w filmie użyć?
Możecie, to w sumie czemu nie, tak?
No to super, bo uśmiechnięte kobiety, ładne.
Spoko. A jakby gdzie mamy tego szukać potem?
lukastv na YouTubie. Zobaczcie sobie, kanał taki początkujący.
Dobra, ogarniemy to.
To miłego wieczoru. Przepraszam, ty może wiesz?
Siema.
Siema.
Kurwa. <laughs> Co tam potrzeba?
Nic, tak się właśnie chciałem przywitać tylko.
Spoko.
No.
<laughs> Co tam działasz?
No i idę sobie. A ty co tam?
A, do laski idę.
Trzeba iść tutaj, tu jest cool. Trzeba iść tam przez przejście prosto i później skręcić w prawo.
A, nie. No nie, nie wydaje mi się.
No, studiuję tam, więc wiem. To bardzo proszę kogoś tam zapytać.
Nie. No dobra, to dziękuję.
Znaczy główny budynek, trzeba by pójść no za tym budynkiem jak w tamtą uliczkę.
Ta. Nie.
Co nie?
Nie, to nie tam.
Ale jak tam pójdzie, potem skręci na prawo, to jest taki wysoki budynek wielki MCS-u.
I to tam będzie?
Mhm. Tak, bo mam tam, znaczy się mam obok zajęcia.
Nie wydaje mi się, że to tam.
Nie? No to nie wiem. <laughs> Ale no przynajmniej ja kojarzę, że tam jest ten główny.
Gdzieś tam, w tamtą chyba stronę miało być.
No raczej w tamtą, bo tam są uczelnie. To jest KUL, potem jest MCS, przyrodniczy.
No. To może tam będzie, w tamtą drugą stronę.
Znaczy no w tamtą stronę.
No może tam.
Czyli?
No to po lewo.
Tak, tak. Jak są te pierwsze światła, to tam wejść pomiędzy te budynki.
No. Nie, nie, tam nie.
A czemu tam nie? <laughs> Już pan był, tak?
Tutaj, tu po lewo, no.
No tak, no i dalej trzeba iść prosto.
Gdzieś tu chyba właśnie będzie w tej okolicy.
Tak, potem na prawo i będzie.
A, okej, dobra, to dziękuję bardzo.
Proszę.
Okej, dziewczyny, może wy tutaj wiecie?
Nie.
Nie, my nie stąd.
Dzięki, Lukas.
A ja wam nic nie daję, za co sobie dziękować. A, siema. Cześć.
Tak, fajne filmy na YouTubie.
A, dzięki. Ta.
Tędy pan dojdzie.
Nie wydaje mi się.
Wydaje się, pan Łukasz, prawda?
No tak. No.
Pozdrawiam, jestem widzem, wiem.
Cześć.
Cześć, znam. Nie chcemy nic.
Co? A ja nic wam nie chcę dać. Hej dziewczyny.
Cześć.
Cześć.
Znamy pana.
No ja was też znam, dlatego się chciałem przywitać, tak.
Przywitać. Dzień dobry.
To dzień dobry.
Koniec?
Nie wiem, co dalej może być.
No my też nie wiemy, co dalej.
No,
Słońce nie porazi.
a w sumie taki piękny dzień jak wy.
Ale to znaczy, że z tym robić. Znaczy wiesz, to chodzi przede wszystkim o nie? Że to wysyła.
To co, lecimy dalej?
Już?
Bo się śpieszymy dzisiaj.
Myślałem, że tak Nie, myślałem, że się tak pogapimy na siebie.
Właśnie pan też się śpieszy.
Fotel?
Fotel. Foto z machem.
A ja nie sprechen Sie Deutschen.
Zdjęcie.
No to możesz zdjąć, co tam chcesz.
Możemy zrobić zdjęcie.
No dobra.
Dziewczyny nie rozpoznały pana. Jeszcze nie jest pan aż tak sławny.
No to dobrze. Pozostaje mi się tylko cieszyć, aby tak zostało.
No bo wtedy, jak już wszyscy będą pana znali, to musi wtedy pan nosić te maski tego dziadka i straszyć ludzi.
No to słabo. No tylko tak.
Już mnie raz pan przestraszy.
Tak?
No. Dobra, ale żeby jakoś nie pod słońce.
No to tutaj. Ja mogę zrobić.
Nie ukradnij.
Nie obiecuję. Ja tylko kradnę kobiece serce.
Starczy.
Na pewno dobrze? A możemy z wami scenki wstawić do filmu? <laughs> Spoko. Dobra, to dzięki, na razie. Dobra, dobra, ja żartuję, to taka nieukryta kamera. Takie scenki z ludźmi nagrywam. Ale super reakcja twoja była, świetnie wypadłaś. Uśmiechnięta, piękna kobieta jak trzeba. Z tobą scenki moglibyśmy w filmie użyć?
Jasne.
To Lukastv, zobacz sobie.
Dobra.
To miłego wieczoru i miłej podróży do... Proszę bardzo, na KUL to jak to dojść?
Gdzieś tam.
Tam gdzieś będzie.
To znaczy tam jest przystanek, to przypuszczam, że gdzieś tam tą stronę.
No to uczelnię mi chodzi o to.
No to chyba gdzieś tam te rejony.
No dobra, to jakoś znajdę.
Gdzie nagrywamy dzisiaj? Z której strony?
Z wszystkich świata stron.
Jak to jest, że nigdy tego nie widać, nie?
No właśnie.
Tego nagrywania.
Ja też nie widzę, nie wiem nawet.
To też jest mistrzostwo świata. Nawet jak teraz rozmawiamy, to wydawać by się mogło, że nie ma tego nagrywania, nie?
No o to chodzi. KUL, gdzie tutaj?
No, prosto po lewo.
Nie.
Nie?
Nie, to nie tam.
Można sobie zdjęcie zrobić?
No możesz, <laughs> co tam chcesz.
Nagrywasz coś?
No coś tam nagrywam.
O. A gdzie kamera?
<laughs> A gdzie kamera? To zobacz, zajrzysz gdzieś?
Tam?
Tam, tam, tam. Z wszystkich stron.
O. Jakby można było.
Czekaj.
O nie, jesteś z YouTube'a, prawda?
Z Lublina.
Hej.
Czekaj.
O, znam cię.
No, Spoko.
Kurczę. Cześć.
Cześć.
Gdzie kamera?
A nie wiem w sumie.
Co nagrywasz?
A takie różne scenki, wyzwania i takie tam. Hej, dziewczyno.
Co znowu nagrywacie?
No, ja po prostu poluję na ciebie.
Tak?
Tak.
Kolejny raz?
No, kolejny raz. To jakieś przeznaczenie musi być. Nie, no to sok jest.
To sok jabłkowy,
Takie scenki z ludźmi robimy.
Ja wiem, bo pan kiedyś brał moje...
Z wami możemy scenkę w filmie wstawić?
Możecie.
Boże, ja naprawdę myślałam, że to jest ten, że to są siki.
No tak, bo ludzie tak myślą.
Ja się tak przeraziłam. Ja mówię, tyle się przez noc
No zdarza się, jakbyś napiła się dużo, to może się zebrać.
Ja naprawdę w to wierzyłam. I na początku nawet jej nie wierzyłam, że